Ciebie chyba nie kręcą pieniądze.
Mm, nie, ale kręci mnie... Mm, hmm, czy nie, krę... nie, trochę mnie kręcą, ale one dają po prostu mi możliwości i wolność, więc jakby
Ale nie jest to główny cel, może tak.
nigdy nie był.
Okej.
Dla mnie zawsze pieniądze były wypadkową działań, które robiłem w swoim życiu. Tak się złożyło, że one zawsze przy mnie były, w sensie przy mnie robiłem.
Mhm.
Nie mam jakichś takich spektakularnych, e, takich ogromnych porażek, w sensie nigdy z tym nie byłem, to też przerabiam na terapii, że jak ja bym sobie w tym poradził w ogóle, wiem, że tak dostał po kulach, bo coś był jakiś taki był, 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 był fuck up, ale też bardzo staram się grać w bezpieczną grę, w sensie nie podejmuję takich ryzykownych decyzji, staram się patrzeć na dane, wyliczam sobie, co się może opłacać i na koniec dnia jeszcze coś czegoś nauczyłem, że każdą decyzję, jaką podejmuję, ona musi być spójna z moją misją, wizją, czy na przykład, okej, to może mi dać pięć iks, ale na przykład obciąży mnie czasowo, nie wiem, będzie mnie to stresowało, nie lubię tego, to ja nie podejmuję decyzji.
Mhm. Mhm.
W sensie staram się podejmować coś, co na koniec dnia moja intuicja mi podpowiada, czy, żebym chciał to robić, nie?
Mhm.